Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy przyjaciele, witam Was serdecznie z Medjugorje. I dzisiaj, zanim się pomodlimy za przyjaciół i za tych, którzy jeszcze nie poznali Bożej miłości, o nawrócenie niewierzących i grzeszników, chciałem Was zaprosić na kolejne zawierzenie Panu Jezusowi przez serce, przez ręce Niepokalanej Maryi, według wskazań świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. To zawierzenie rozpocznie się 13 lipca, a będzie miało swój finał, czyli zawierzenie dokona się 15 sierpnia w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To zawierzenie, które ja Wam proponuję, jest jednym z wielu propozycji tych zawierzeń. To charakteryzuje się tym, że materiały, które potrzebne są do tego zawierzenia, w ciągu 33 dni będą przychodzić do Was na telefon komórkowy przy pomocy aplikacji WhatsApp. I przy pomocy tego komunikatora będziecie otrzymywać rano medytacje i rozważania, potem w południe pogadankę, taką uzupełniającą i wieczorem ćwiczenia duchowe. Także 3 razy w ciągu dnia będziecie otrzymywać materiały potrzebne do modlitwy. To jest o tyle dobre, że systematyzuje nasz dzień i zawsze mamy to przy sobie. Nie musimy nosić książeczki, nie musimy otwierać komputera, wchodzić na stronę, bo przychodzi nam to tak jak zwykła SMS-ka. Że warto się zawierzyć, to nie będę Was przekonywał. Wystarczy, że powiem Wam, że ja sam, który się też zawierzałem w tym ostatnim zawierzeniu w zesłanie Ducha Świętego, które prowadziliśmy, otrzymałem bardzo wiele łask. I osoby, które przeszły przez to zawierzenie, mogą też to samo potwierdzić, jak Matka Boża zaopiekowała się nami, jak wiele łask nam dała, przede wszystkim pokój serca w tym trudnym czasie. I tak bardzo nam jest potrzebny pokój serca. I Maria, która jest matką nas bardzo kochającą, ona nam w tym pomoże. Z serca Was zapraszam na to zawierzenie. Jeżeli się chcecie dowiedzieć więcej, będą podane informacje pod filmikiem. Dodatkowo, jeżeli wejdziecie na nasze grupy zawierzeniowe, a jest to bardzo proste, bo wystarczy tylko kliknąć na link. Jeżeli macie w swoim telefonie aplikację WhatsApp, grupa automatycznie za jednym kliknięciem Wam tam zaktualizuje, zainstaluje. I tam się będziemy spotykać też.
A teraz pomódlmy się wzajemnie za siebie, za to zawierzenie, które się rozpocznie 13 lipca, na które Was zapraszam. I tak jak zawsze za przyjaciół i za tych, którzy nie poznali jeszcze Bożej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Jeszcze dodatkowa informacja. Też tworzą się grupy ukraińskojęzyczna i rosyjskojęzyczna, a także na Słowacji też powstają takie grupy, które będą się właśnie w ten sposób komunikować i przeprowadzać te rekolekcje zawierzeniowe. Zostajcie z Bogiem.